Cześć wszystkim, dzisiaj będziemy grać w Stumble Guys jeszcze raz. I dzisiaj właśnie przed chwilą zrobiłem tego nowego skina. Wam pokazuję. Jak on się nazywa? Tall Wave. Właśnie tutaj można go zdobyć w tym oto kręceniu. Za pierwszym razem, patrzcie, kupiłem ten, to za jedno kręcenie i zdobyłem skina. Akurat 4 dni jeszcze do końca możecie sobie kupować. To w sumie jest tak trochę nieopłacalne, ale jest. Dzisiaj właśnie trochę sam tutaj wam w odcinku to zrobiliśmy, a sobie to sam zrobiłem. Dzisiaj próbujemy zrobić właśnie tego glitchy skina. Jak nie, nam się nie uda, to jutro może będzie kolejny odcinek. To zaczynamy. Oczywiście z tą mapką. Trochę pofarmiłem sobie winów i koronek. Chociaż w sumie win i koronki to jest to samo. Dobra, to gramy, byśmy nie spadli naszym nowym skinem. Dobra, dobra, dawaj. W ogóle dajcie łapencję w górę i suba. Ktoś ma smoka. Nie może być dwóch smoków. I właśnie. O to chodzi. Zostajesz ty indyk. Indyk tu jest. No spadł. Dobra, przechodzimy dalej. Let's go, go, go. Może ten odcinek będzie krótki, dlatego że może to nam zajmie szybko, bo to i tak musimy zdobyć tego Mr. Beasta pierwszy, to szybko może. To potrzebuje jakieś 6900, a mamy 6100 chyba. Więc trochę katar mam. Znaczy nie katar, tylko jakby gardło mi boli trochę. Tak dziwnie będę gadał dzisiaj. Dobra. Patrzcie, Dragonie dostał bana. Dobra, i jak on skoczy? Dobra, ty dostaniesz bana. Dobra, bana dostaniesz. Banianiarza. Bana. Co? Co ja zrobiłem? Ale bambik. Dobra. Zajmie 40. A potrzebujemy właśnie 6975. Tak, na tym kanale nie tylko będziemy to robić, ale że na tym kanale za dużo gram w to, to zagramy sobie w normalną gierkę. Zobaczymy, czy damy radę wygrać. Jest naprawdę jest epicki.
Oczywiście wyjątkowy. Coś specjalnego. No takie ma duże detale jakby. Tutaj fala. To jest w sumie fala cała. Oczywiście zagramy sobie normalne gierki. I w nowym odcinku, może jutro albo dzisiaj, zagramy z moim bratem Block Dash Endless. Spróbujemy pobić mój rekord. To jest 25. Nie jestem za bardzo dobry na tej mapce, więc gramy. Oczywiście bokiem lecimy. Cyk. Let's go. Gościu ma też piłkę. Dobra. Ej, gościu też ma tego skina, co ja. Go. Ej, to chyba są trzy skiny, co ja mam. Okej, i czy doskoczę, czy doskoczę, nie doskoczę. Co tu? Dobra, z piłką to będzie szybko. Easy peasy. Bana dostajesz. Musimy się pospieszyć, bo nie zdążymy. Szybko. Szybko, szybko, szybko. Dobra, przeszliśmy. Myślałem, że już nie przejdę. O Jezu. To trochę ryzykowne jest. Dobra. Dawaj. Humble Stumble na półfinał. To tak za bardzo nie lubię. Bo jak myślicie, że to przegram, ale jak mam tą piłkę, to może wygram. Dobra. Dobra, gościu też ma piłę. Gościu też ma tego skina. Gościu jakiegoś ma tygrysa. Tam mowa. Nie, co to było? Nie, nie przejdę. Dostanę się może. Nie, nie, nie dostanę się. Nie dostanę się. Będzie lipa. Nie no. Co jest? O Jezu. Odpadłem w półfinale. W ogóle może... Nie no, nie dodamy sobie ich. Patrzcie, widzicie, ile oni mają w ogóle winu? Ten ma 14, a ja mam 11, prawie tyle samo ile on. Ale jak w odcinku chodzi, żeby zrobić tego skina, to sobie zagramy tą rundkę, ale pierwszą zagramy sobie normalną. Oczywiście dajcie lajka i subskrypcję. Proszę, chcę dojść do chociaż 100 subskrypcji. Albo 1000. Moim marzeniem oczywiście jest 100 tysięcy.
I milion też w sumie. Dobra. Dawaj, dawaj. Kanon clip. Dobra, niech będzie. Ktoś ma tego mitycznego skina Leo. Bardzo bym chciał go mieć. Wcześniej mój brat właśnie na telefonie akurat zdobył go za chyba no, za pierwszym zakręceniem i dostał właśnie tego mitycznego Leo skina. A ja za pierwszym razem zdobyłem właśnie tego za pierwszym zakręceniem. Dobra, dawaj, dawaj. Oczywiście kogoś tu zbanuję. Tego królika zbanuję. Udało się nas Kościół. Dobra, już dużo idzie ludzi. Strasznie dużo. Cała horda. O, tam ktoś... Phoenix. Phoenix skin. Odpada. Ten skin, co ja mam, jest fajny. Czekaj, co to było? Widzieliście tę emotkę? Dobra, tu jest hasło. Jak przejdę, to zobaczycie. Potem wam pokażę. Oczywiście. Okej, let's go. Piłka, piłka, piłka. Dobra, nie uda się. Dobra, tutaj mamy... Co? Cheater, cheater, halo. Dobra, let's go, idziemy bokiem. Weźmy różowy teraz. No jeszcze przebryka, let's go. Oby byśmy się dostali, bo będzie przypał. Dobra, let's go. Gościu ma najsłabsze auto. Ale to wygląda. Dobra, drift. Szybko, szybko, szybko. Nie, nie, nie. Ludzie tam przechodzą. Nie. Ale lipa, naprawdę. Drugi raz odpadliśmy. Och, no dobra. Nie, nie tu, nie, nie tu. Tam odkurzają. No. Dobra. Gramy, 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 gramy. Dobra. Dobra, widać, że chyba jest jeden mityczny. No, jeden mityczny jest. No. No. O, pamiętajcie, w tym odcinku zrobiliśmy właśnie tego skina. Tutaj, tego tutaj. Latającego skina. Ale się przestraszyłem. Dobra, oczywiście nuby.
Ja no nie mogę, bo mam mało klejnotów. Nie no, dobra. Wygrałem sobie Block Dasha. Bardzo dużo klejnotów na tym, ale dam radę przejść do półfinału albo pójść do finału w ogóle, to zrobię z powrotem 20, ale jak wygram, to będzie 50, to o wiele lepiej. Więc gramy. Okej, ktoś ma smoka? Nie ma, to dobrze, bo jest tylko jeden smoke. Fake loot. Co? Dobra, no. Nie, nie udało się. Dobra. Zaraz i tak już będzie koniec tego, dlatego że ludzie już tutaj giną, albo to zajmie trochę dłużej. Glitchy skin. Ja odpadłem. Dobra. Nie, dobra. Dobra. Let's go. Dobra. Piszcie w komentarzach w ogóle, czy macie chociaż jednego coś specjalnego, czy tam jakiś wyjątkowego skin. Piszcie w komentarzach. Nie chcę odpaść. Nie chcę odpaść. O nie, nie, nie. Będzie lipa, będzie lipa. Nie, skip. Nie, nie przejdę. Żeby tam tylko szybciej przeszedł, to bym mógł przejść. 50 lepiej nawet. Dobra. 300 musimy jest. To już jest na tyle na ten odcinek. Subskrybujcie mój kanał i dajcie lajka, proszę was.